Niektóre wersy nigdy nie powinny ujrzeć światła dziennego, a inne zostały wymazane, zanim zdążyły wybrzmieć. W świecie muzyki, gdzie każde słowo ma moc, istnieją linijki, które zaginęły. Celowo lub przez przypadek. Usunięte z oficjalnych wydań, ukryte przed światem, cenzurowane, zapomniane albo zbyt niebezpieczne, by je wyśpiewać. Dziś odkryjemy tajemnice, które artyści chcieli ukryć, a może nigdy nie chcieli, byśmy je poznali. Ja jestem DJ Zlew i zapraszam na materiał. Numer 1. Sheck Wes na piosence Fein Travisa Scotta. Sheck Wes, czyli amerykański raper związany z wytwórnią Cactus Jack, pojawia się na utworze Fein Travisa Scotta. W oficjalnej wersji piosenki jego udział ogranicza się głównie do adlibów. Jednakże istnieje alternatywna wersja dostępna na niektórych fizycznych wydaniach albumu oraz w filmie, w której Sheck Wes wykonuje pełną zwrotkę. Wersja ta zyskała popularność wśród fanów i dostępna jest na platformach takich jak SoundCloud. Nigdy nie dostaliśmy powodu, dla którego została ona usunięta z oryginalnej części piosenki, lecz fani nadal czekają. Dajcie znać, co wy o niej myślicie w komentarzu pod filmem.
The tables never turn, we got the scouts. I'ma make a fiend. We pull up, make a scene. Bust down my whole my team. Been doing this shit since a teen. Scream, fiend, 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 fiend.
Numer 2. Polak na piosence The Weeknd. Tak, to nie jest żaden fake news. Na jednej z najbardziej popularnych piosenek artysty The Weeknd możemy usłyszeć wers naszego rodaka. Pomyślicie sobie, jakim cudem mogliście o tym wcześniej nie słyszeć, ponieważ byłby to na pewno bardzo znany Polak. Po zrobieniu tego wersu, po nagrywkach, które odbyły się w Polsce, The Weeknd, czyli Abel, postanowił nie zatrzymywać go na dłużej i usunąć. Nie wiemy, z czego to wynikło, czy może jakiś osobisty beef pomiędzy artystami, może jakieś prawa autorskie. Być może po prostu wiedział, że te wersy są zbyt mocne na jego dosyć czysty wizerunek. Za chwilę puszczę wam cały wers polskiego artysty. Napiszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie.
Ain't no BDSM type shit. Droga nocą do Bychlewa. Mijam rzekę, jebie gównem, ale zmartwień nie mam. Smażę babola, a potem będę jadł kebab. Owocowy mus, ale mojej mamy obok nie ma. Po drodze mijam drzewa. Jestem głodny, ale mam przy sobie dużo chleba. Podjeżdżam poziom ma, ale zjeść przy nim się nie da. Droga nocą do Bychlewa. Jadę nocą do Bychlewa. Znowu jadę nocą do Bychlewa, yeah. Nocą do Bychlewa, yeah, yeah. Ej. Znowu jadę nocą do Bychlewa, yeah, yeah, yeah.
Ever since I was a G, I've been legit, yeah. You should let it go.
To by było na tyle w tym materiale. Dziękuję za oglądanie i dziękuję za wszelkie subskrypcje oraz komentarze, które zostawicie pod tym filmem. Pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę oraz śledzić mój kanał po więcej ciekawych filmów związanych z tematyką rapu. Dziękuję Wam i do zobaczenia.